B B S, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu. Dziękuję, że byliście wczoraj na live'ie tego typu. Sorry, sorry, że tak wczoraj e, e, mulił e, e, stream tego typu. No wiadomo, że w święta zawsze internet jest ob-, obciążony tego typu. Przeciążony właśnie. O. I dlatego tak się działo wczoraj, że e, zacinało się tego typu. Dlatego zdawałem sobie sprawę, że nie przeciągnę tego dłużej, a chciałem to przeciągnąć wczoraj, ale jak widziałem, że coś się dzieje, to mówię, to nie ma sensu w ogóle kontynuować tego typu. <laughs> Dzisiaj może prawdopodobnie zrobię e, live'a krótkiego, bo mimo tego, że święta, święta i po świętach, dzisiaj ostatni dzień świąt tego typu, to co dobre szybko się kończy tego typu. No właśnie. I zobaczcie, pokażę wam co i jak. I że nie ma śniegu w ogóle. Zobaczcie. Nie ma nic. Absolutnie. Każdy się cieszy, że będzie śnieg, będzie śnieg. Zobaczcie. Absolutnie. Tego typu. Zobaczcie. Widzicie, co się dzieje tego typu? Jak widzicie. No właśnie, to jest właśnie to urok zimy, jak to się mówi, no zima jest kalendarzowa, ale nie ma, nie widać tego. Właśnie. Nie widać tego typu. Właśnie jest wilgotno, mokro tego typu. Ale cóż, jak się mówi, takie życie tego typu. Właśnie. No cóż, takie życie, jak się mówi, nic z tym nie zrobi. No, fakt, to jest z naszej winy, można też powiedzieć, mojej, waszej, tego typu, że klimat nam się zmienił. To wszystko. W atmosferę to wszystko szło, szło, szło. I zobaczcie, co się stało. Tego typu. No właśnie. I co się stało teraz?
Nie ma śniegu, nie ma, nie ma takiego klimatu świątecznego, jak kiedyś było. Pamiętacie? To ja jeszcze byłem mały. Wy też mali byliście. To śnieg to był. Pamiętam. Na Wigilię. A teraz co roku nie ma tego śniegu. Może raz było. Sypnęło. Nie pamiętam, bo to jakoś tak krótko było. Słuchajcie, ale sypnęło, pamiętam. Też to w Wigilię sypnęło ładnie. Właśnie. A teraz zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda. Nie ma nic tego typu. Zobaczcie. Zima? Ło, babę tego typu. No właśnie. Nie ma nic tego typu. Słuchajcie, no a cóż. Takie życie tego typu. Tylko wichury są. <laughs> Tego typu. Ile, ile w miejscowości drzew rozwaliło się, połamało się. Tego typu. No. Przez te wichury, dachy, inne rzeczy. Słuchajcie. O Jezu. Zobaczcie. Powiem wam tak. Zobaczcie coś takiego. Widzicie? To są dzikie pap paproć dzika. I zobaczcie. Zieloniutkie są. Tego typu. No właśnie. Mm. Ale cóż. Jak się mówi, my jako ludzie do tego dążyliśmy, żeby tak się stało, jak się stało. Tego typu, żeby nie było zimy. Słuchajcie, powiem wam tak szczerze. Wiosna to była wiosna, lato, lato, jesień to jesień, zima to zima. A teraz jest taka przeplatanka. Właśnie. Słuchajcie, przeplatanka mała. I to widzicie, te bakterie, które mają być powybijane, one się odporniły na, na temperatury. Słuchajcie. Znaczy, dlaczego znowu jest ten COVID i inne rzeczy? Bo to nie jest to wyniszczone, bo one są odpornione na temperatury już. I dlatego tak chorujemy. Jest ten COVID, który właśnie panoszy się i będzie się panoszył do końca życia. Ale z tym musimy się pogodzić, z tym musimy się liczyć, co i jak, słuchajcie. No ale cóż, ludzie do tego się przywykli, do tego e, kowida.
To są różne odmiany tych covidów. Tego typu. No właśnie, no i dlatego tak to, to jest. Właśnie, a, słuchajcie. Mm, e, w sprawie Ukrainy i Rosji, tam ten non stop jest ta wojna, non stop, Jezus. Powiem wam tak, e, nie powinienem tego ruszać tematu w ogóle na ten temat, ale jak ktoś ogląda wiadomości w internecie, czy tam w gazetach, zobaczcie, co się dzieje, co to jest za człowiek, ten Putin, który mm, swoich rodaków, można powiedzieć, torturuje, inne rzeczy. Zobaczcie, co się dzieje. To jest człowiek taki mm, walnięty. Wiadomo, że Ukrainie to już prawie <laughs> nie ma Ukrainy, można powiedzieć, tego typu. Właśnie. Jest prawie z dnem wyczyszczone, z ziemią. Szkoda mi Ukraińców też tego wszystkiego, że pozostawiali rodziny, zginęli w ogóle rodzina, że tam no są, giną ludzie. Ukraina nie ma żadnych e, takich zabezpieczeń, tylko Ukra- Ukraina robi coś takiego, że mm, taktycznie gra. Gra taktycznie. A Putin, czyli Rosja, na ślepe walą. Może tak być, może być, musimy się na to przygotować, że w Polskę uderzy. Przecież to jest człowiek, który jest osobą nieobliczalną tego typu. Słuchajcie. Taka jest prawda, no. Słuchajcie, no. Co mam tutaj ściemniać, mówić, w bawełnę zakręcać? Tylko to są fakty, że to może dojść do nas, do Polski. Bo on jest osobą nieobliczalną, on ma za sobą stado ludzi. No właśnie, ten Putin. Ja wiem, widziałem tam fragmenty, że ludzie już na Putina je jeżdżą, inne rzeczy, bo widziałem to, ale mnie to nie obchodzi, tylko chodzi o to, że to jest człowiek, który jest chory, no chory, chory, on jest mściwym człowiekiem, on dojdzie do tego, do swojej władzy, którą by już zdobył, mimo tego, ale po jakich kosztach? Po czyichś kosztach? Rodzin, dzieciaków, i tak dalej, i tak dalej. No właśnie.
Słuchajcie, to jest tragedia, co się tam dzieje. No ale słuchajcie, no. On, on jest taki, jaki jest, no tego, no. Walnięty, psychiczny, można powiedzieć. Nie wiem, jak to jeszcze określić, ale no jest walnięty, jest tak walnięty, że wystawia swoich y, y, ludzi tego typu, że ile razy było mówione o tym, że y, dzieciaki połamane, byli zamykane, inne rzeczy, rodziny nastraszane. Tego widzicie. Ludzie, którzy mieszkają w Rosji, nie umieją się postawić, bo się boją jego. Jak się postawisz, kulka w łeb. Tego typu. To każdy cicho, cicho. No ale co zrobić? Słuchajcie, to jest taki żywot właśnie mm, debilów, można powiedzieć. Nie wiem, no debilów, chorych ludzi na głowę. No nie wiem, nie wiem, no to jest dla mnie, no wiecie, szkoda mi z ludzi, e, słuchajcie, w Ukrainie, bo to naprawdę dużo ludzi zginęło, tego typu rodziny. I dlatego u nas w Polsce osiedlili się Ukraińcy, bo już nie wrócą tam. Pozakładali rodziny w Polsce, bo już wiedzą, że nie wrócą tam. Gdzie wrócą? No właśnie, to jest właśnie to, to jest takie przykre. Może niektórzy, niektórzy rozumieją inaczej, niektórzy będą inaczej rozumieć, ale to jest tragedia, co się dzieje. U nas w, u nas w Polsce to jakby było coś takiego, dla wszystkich to byłoby tragedią, słuchajcie. No ale cóż, nikt nie ma odwagi, żeby przeciwstawić się Putinowi. I tak to jest. To jest taki sam przykład, właśnie taki sam przykład macie, jak wy mnie chcecie ustawić, to jest właśnie to. Właśnie to jest to. To coś się zgrało się do kupy, można powiedzieć. Słuchajcie.
No właśnie. Nikt się nie postawi, bo jak się postawisz, kurka w łeb i tyle. Dziękuję, do widzenia i cię nie ma na świecie. Ja wiem, że to jest człowiek, który jest nieobliczany. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że Putin jest taki i będzie taki, bo on to jest chory człowiek, no. Nie wiem, dlaczego Ro- Rosja yy, za Putinem byli non stop. Jak pamiętacie na początku, na początku tego wszystkiego, co się działo, co Putin yy, powiedział yy, do Rosji, że nie, jak nie pójdziecie do woja, to was obestrzelam. No właśnie. To jest właśnie to. Nikt się nie, prze-, nie postawi, bo się każdy boi tego typu. To jest to samo, jak wy o mnie pierdolicie, ale nie powiecie mi to w realnym życiu, w prywatnym, realnym życiu, tylko przez internet. To jest to samo, można powiedzieć, w takim przybliżeniu. Słuchajcie. No widzicie. To jest właśnie to. Dlatego mówię to szczerze, otwarcie, że to, co się dzieje w Ukrainie i Rosja, końca nie ma i nie będzie. Jak wiecie, że Ukraina już prawie już nie ma Ukrainy, można <laughs> powiedzieć. Nie mają co wracać e, Ukraińcy do swoich mia-, e, <clears throat> miast, do rodzin, bo tam rodzinów już nie ma, powybijali Ruscy. No właśnie. I to jest właśnie kurwa najgorsze. Tylko najgorsze to będzie, że jak tu u nas w Polsce będzie wojna. I co teraz zrobimy? Do takich cza-, e, czasów dożyliśmy, że wojny? No właśnie. A jak nas trafią Ruscy? I co to będzie? No właśnie. Cieszmy się tego, co mamy teraz na razie. Po później może tego zniknąć. Może zniknąć z powierzchni ziemi. Tego typu. Trzymajcie się, zapraszam na mój kanał tego typu.